Cześć, to Zosia Kępińska, Empathy Here and Now. Dzisiaj będzie może trochę bardziej krótko, zwięźle i na temat. I jeszcze zostanę w tym ogólnym takim temacie, czym jest rodzicielstwo bliskości, ale dzisiaj taki fokus na to, czym to rodzicielstwo bliskości nie jest. Więc jak się okazuje, jeszcze dzisiaj nie ruszam do jakichś szczegółowych tematów, bo chciałabym powiedzieć o tym, że słyszałam nieraz różne mity na temat rodzicielstwa bliskości i chciałabym troszkę je rozwiać chyba. Ja już mówiłam w pierwszym odcinku podcastu, że rodzicielstwo bliskości to nie jest jakiś zestaw reguł, za którym trzeba podążać koniecznie, jakaś lista rzeczy do odfajkowania i lista rzeczy, które to wszystkie trzeba zrobić. Nie, to jest po prostu pewien zestaw narzędzi i w rodzicielstwie bliskości warto mieć taki kontakt ze sobą i z dzieckiem i sprawdzać, co dla nas działa. I to już o tym mówiłam, tak? Że nie traktujmy tego jak zbioru dogmatów. Ale jeszcze chciałabym Wam powiedzieć o tym, że rodzicielstwo bliskości na pewno nie jest tym, co się nazywa wychowaniem bezstresowym. Ja mam trochę w ogóle kłopot taki z tym pojęciem wychowanie bezstresowe, bo ja nie do końca rozumiem, co to jest, nie do końca chyba też to zgłębiałam, ale usłyszałam już niejednokrotnie, że to rodzicielstwo bliskości to jest takie wychowanie bezstresowe i sobie myślę, okej, czy to chodzi o to, że wychowanie bezstresowe to jest takie trzymanie dziecka pod kloszem, tak? Że się dziecku nie pozwala doświadczać trudnych emocji, jakoś się go bardzo chroni przed stresem, frustracją, złością. I może też, żeby je chronić od stresu, robi się wszystko, co tylko dziecko chce w danym momencie, tylko po to, żeby dziecko się nie frustrowało i nie było mu przykro. Nie wiem, czy to jest to, ale chciałam wam powiedzieć, że rodzicielstwo bliskości to nie jest taki sposób na bycie z dzieckiem. To nie jest tak zwane właśnie trzymanie dziecka pod kloszem i chronienie go za wszelką cenę od wszelkiego stresu, smutku i wszystkich tych trudnych emocji.
Takie powiedzenie, że się dziecko rozpieszcza, że jest dziecko rozpuszczone, nie? Nie lubię tego w ogóle i też nie do końca rozumiem, o co w tym chodzi, ale spotkałam się z takim zarzutem właśnie w stosunku do rodzicielstwa bliskości, że to jest rozpieszczanie dziecka. I chciałabym podkreślić tutaj, że to, że się dziecku daje swoją obecność uważną, łagodność, że się je bierze pod uwagę, że się dziecko przytula, że się je nosi, że się reaguje na jego płacz, że się je wspiera, że się liczy z jego zdaniem, z jego odmową i tak dalej, i tak dalej. To nie są sposoby na rozpieszczenie dziecka, cokolwiek to znaczy, tylko to są po prostu elementy budowania dobrej, bezpiecznej relacji, a taka jest dziecku po prostu niezbędna. Więc już zostawiając to rozpieszczanie, bo rozumiem, że chyba rozpieszczanie to jest takie coś, że moje dziecko dostaje ode mnie wszystko, czego chce, łącznie z tym takim, wiecie, chceniem rzeczy materialnych, czyli ja mu teraz kupuję wszystko, o co on poprosi, albo czego jeszcze lepiej, czego zażąda, bo przecież ja nie chcę, żeby było mu przykro i nie chcę, żeby się złościł. Okej, to w ogóle, w ogóle, w ogóle nie jest o tym, serio. Rodzicielstwo bliskości nie ma na celu chronienia dziecka, a właściwie uniemożliwiania dziecku przeżywania stresu. Ale uwaga, uwaga, na pewno w rodzicielstwie bliskości to, czego nie robimy, to nie kreujemy celowo jakiegoś dyskomfortu czy stresu dziecka po to, żeby się, nie wiem, przyzwyczaił, wytrenował, żeby, wiecie, jakoś tak się zahartował na ten okrutny świat, bo już go tyle w życiu pewnie spotka stresu w przyszłości, że dobrze, żeby się już teraz nauczył. No nie, nie, nie. I jeszcze raz nie. To znaczy ja jako mama, ja nie jestem od tego, żeby moje dziecko wrzucać teraz na jakiś poligon ćwiczeniowy i teraz mu mówić, okej, teraz będziemy ćwiczyć stres, teraz ci zabraniam czegoś tam, albo każę ci coś tam, po to, żebyś ty się zestresował i żebyś ty się nauczył, że w życiu jest czasami trudno, że nie zawsze ludzie robią to, co ty chcesz, że w życiu może spotkać cię zawód i ja już teraz masz 2 lata i ja już cię przygotowuję na to, że jak będziesz miał 40 lat, 50, 20, To cię może spotkać odmowa i stres i ty dzięki temu będziesz przygotowany. Ja sobie trochę żartuję i mam nadzieję, że to czujecie, ironizuję mocno i to chciałam powiedzieć, że nie, kompletnie ja tego nie czuję. I ja myślę sobie, że oczywiście, że dziecko spotka bardzo wiele stresu w życiu i myślę sobie, że już dziecko spotyka się z bardzo wieloma sytuacjami, kiedy doświadcza stresu, złości, smutku, frustracji. To się po prostu dzieje i ja nie potrzebuję mu niczego dokładać, <laughs> tak wiecie, dla poćwiczenia sobie. Kompletnie nie. To, co ja mogę zrobić i co ja chcę dla mojego dziecka, to jest pozwolić mu doświadczyć tych emocji wtedy, kiedy ich doświadcza, to znaczy nie wypierać tego, nie umniejszać, nie? Czyli taki przykład. Moje dziecko doświadcza jakiejś frustracji, ponieważ chce coś zrobić i próbuje to zrobić, ale mu się to nie udaje. Więc ja zamiast na przykład odwracać jego uwagę czymś tam, o zobacz, zobacz, jakie ładne coś tam, albo mówić, słuchaj, nic się nie stało, bla, bla, to po prostu mogę mu powiedzieć, widzę, że cię to wkurza, nie? Frustruje cię to bardzo. Wyobrażam sobie, że to jest trudne, kiedy próbujesz coś ileś tam razy zrobić i się to nie udaje, nie? Po prostu albo nawet pobyć z nim, z tym, nie? Może potrzebuje się przytulić i wypłakać, to dać mu ten czas i przestrzeń na to, żeby się przytulił i wypłakał. I powiedział, jak mu jest źle i nazwał to po swojemu, że na przykład wkurza go to, że nienawidzi tych butów i już nigdy nie będzie ich nosił, bo ich nie umie zasznurować, nie? I to jest dla mnie wsparcie dziecka w przeżywaniu trudnych emocji, czyli nie za wszelką cenę po prostu jakoś odsuwanie go od nich, kiedy się pojawiają, ale też nie kreowanie ich celowo. Życie jest wystarczająco stresujące i myślę sobie, że fajnie, jeśli rodzice nie są, <laughs> zwłaszcza z wyboru, kolejnym źródłem stresu dla dziecka. I na przykład to, co mówiłam o takim niechronieniu za wszelką cenę dziecka przed stresem, czy tam frustracją, czy złością, czy smutkiem. To mogą być bardzo, bardzo różne przykłady. Chciałabym Wam podać takie tylko dwa, żeby jakoś łatwiej można było sobie wyobrazić, o czym mówię. Więc pierwszy taki prosty przykład to jest to, że moje dziecko chce bardzo, żebym ja mu dała teraz paczkę cukierków. I ja w sobie naprawdę nie mam takiej zgody i naprawdę nie chcę, żeby mu dać te cukierki z tego prostego powodu, że ja się martwię, że to jest niezdrowe dla niego, a że nie wiem, ma problemy z zębami, albo go boli brzuch, jak zje dużo słodkiego i tam no mam swoje powody, naprawdę takie szczere, że nie chcę mu dać tych cukierków teraz.
I to jest okej, że ja mówię mojemu dziecku nie z takiego miejsca, że naprawdę to jest moje nie, które wybieram i mam ten taki mój powód. Czy jakieś to moje nie jest z takiego miejsca zadbania o dziecko, o jego zdrowie, o jego bezpieczeństwo. I teraz, gdybym chciała dziecko moje uchronić od wszelkiego stresu, to ja bym albo, nie wiem, odwróciła uwagę i powiedziałabym, słuchaj, nie dam ci tych cukierków, ale chodź kupimy ci nową zabawkę, co ty na to? Albo chodź włączę ci teraz bajkę, taką jak lubisz, takie wiecie, w ogóle nie ma tematu, nie ma tematu, już róbmy coś innego, miłego, po prostu zakryjmy to, nie? Przykryjmy to czymś fajnym. Albo mogę dziecku dać te cukierki, po prostu tak bardzo nie chcę, żeby mu było źle i smutno, że mu daję te cukierki i robię to wbrew sobie, jest mi z tym źle, bo tak naprawdę nie chcę, ale boję się tego, że dziecku będzie trudno z moją odmową. A taki inny kawałek jest, że na przykład ja boję się tego, jak dziecko poradzi sobie ze smutkiem i na przykład, no to jest taki duży kawałek, na przykład umarła babcia i teraz ja jakoś dziecko chronię przed tą wiadomością. Nie mówię mu o tym, że tak się stało, nie w ogóle nie poruszam tematu śmierci z dzieckiem, bo się boję, jak dziecko do tego podejdzie i tak dalej, i tak dalej, jak sobie poradzi ze smutkiem. Więc wybieram jakieś, wiecie, jakieś kłamanie, nie? Jakiś brak szczerości z dzieckiem, nie włączanie go w to, co się dzieje w życiu rodzinnym, nie? To jest taki smutny, taki duży temat śmierci kogoś bliskiego. Ale myślę, że w takiej sytuacji to, co możemy dziecku dać, to jest naprawdę to bycie z nim w tym smutku, pozwolenie mu na przeżycie smutku, nie? Na przeżycie żałoby po prostu w jego tempie i na jego sposób. Więc na pewno rodzicielstwo bliskości nie jest chronieniem dziecka przed przeżywaniem trudnych emocji po prostu za wszelką cenę, ale jest takim wspieraniem dziecka w przeżywaniu tych emocji, akceptowaniem tego, że jemu teraz jest trudno, bycie uważnym na to, czego on potrzebuje wtedy, jak można mu pomóc. No i na pewno nie jest to wystawianie go celowo na trudne emocje, nie? Czyli jest okej, tak jak mówiłam o tym banalnym przykładzie o cukierkach, jest okej, jeśli ja mojemu dziecku odmawiam, bo ja naprawdę nie chcę, szczerze, kurczę, no nie chcę mu dać tych cukierków. Ja cukierki wczoraj, martwię się o jego zęby, nie chcę po prostu mu ich dawać. To jest okej. Ale jeśli ja na przykład myślę sobie, okej, no dałabym mu te cukierki, nie jadł dawno słodyczy, ale myślę sobie, kurczę, nie mogę mu tak zawsze dawać wszystkiego, o co prosi, bo go rozpuszczę. Będę miała rozpieszczone dziecko, nie?
No to też jest nie, takie nie tego. <laughs> Nie, co to jest nie? To nie pomaga po prostu w relacji, nie? I ja osobiście takiego czegoś nie wybieram. Czyli sprawdzam sobie, że moje nie to jest takiego miejsca po prostu, że to jest moja decyzja i ja to nie jakoś, że to moje powiedzenie dziecku nie, jakieś moje ważne potrzeby teraz zaspokaja, nie? Ale na pewno nie ma czegoś takiego jak potrzeba trenowania dziecka w stresie. Nie ma takiej potrzeby w ogóle, nie? Nie istnieje to. To może być jakaś bardzo specyficzna strategia na coś tam. Ale zostawmy to. Więc nie, rodzicielstwo bliskości nie jest bezstresowym wychowaniem. Ale jest właśnie takim poszanowaniem dziecka, jego granic i wspieraniem go w trudnych emocjach, jeśli są nie do uniknięcia, nie? To już powiedziałam i tak sobie myślę, czy ja w ogóle jeszcze chciałam coś powiedzieć. No, to tak się łączy z tym o rozpieszczaniu, tak zwanym rozpieszczaniu dziecka, że usłyszałam też, że rodzicielstwo bliskości to jest takie stawianie dziecka na świeczniku i że on jest po prostu pępkiem świata i teraz wszystko się kręci wokół niego. Nie, chociaż rzeczywiście jest naturalne, że dziecko gdzieś tam ma mniej takich wspierających strategii na swoje potrzeby i może potrzebuje więcej uważności i trudniej mu czekać i potrzebuje więcej cierpliwości niż dorosły, więc jest tam jakiś taki fokus na to, na dziecko, ale to nie znaczy, że potrzeby innych nie są ważne. I myślę sobie, że potrzeby innych są tak samo ważne jak potrzeby dziecka, nie? Że w rodzinie potrzeby nas wszystkich są tak samo istotne i o potrzeby nas wszystkich dobrze, jeśli zadbamy, żeby nikt nie został taki niezaopiekowany. Ale to dziecko jest tą osobą w rodzinie, która jeszcze nie ma dostępu do regulacji, do różnych strategii i w związku z tym tego wsparcia potrzebuje więcej, nie? Czyli to nie jest takie uczenie dziecka, że jest pępkiem świata i jest najważniejsze, tylko jest dopasowywanie po prostu, dopasowywanie się jakoś do jego naturalnego rozwoju, do tego, w jakim jest momencie, jak sobie radzi, ale nie zapominanie przy tym o tym, że ja jestem też w tym wszystkim, jestem w tym ważna i są w tym moje potrzeby i uczucia, które są ważne i też chcę się nimi zająć, nie?
I chcę się nimi zająć też między innymi dlatego, raz, że ze względu na siebie i mój dobrostan, a dwa, że jak ja się naprawdę sobą nie zajmę jako mama, nie zadbam o to, jak mi jest i jak się czuję i czy moje potrzeby są zaspokojone, to naprawdę ja nie mam już z czego dawać wtedy mojemu dziecku po prostu. Ja muszę sobie zadbać o siebie, żeby móc wyjść później do innych, nie? I to jest bardzo ważne. Więc myślę, że w rodzicielstwie bliskości, tak jak już mówiłam też w poprzednim podcaście, jest o tej równowadze dużo w rodzinie, tak żeby każdemu było dobrze. I myślę sobie, że dziecko bardzo lubi być taką częścią, równą <laughs> częścią stada, bo jak jest się, to mówił o tym też Jesper Juul nieraz, duński pedagog, który napisał taką książkę Twoje kompetentne dziecko i nie tylko tę, ale wiele innych, z których bardzo dużo sobie biorę. Jesper Juul bardzo dużo mówił właśnie też o tym, że to nie jest wcale fajne dla dziecka, jeśli jest takie najważniejsze, że inni zapominają o sobie i tylko myślą o nim i jest po prostu takim centrum, bo trudno jest jednocześnie przynależeć do grupy, jeśli jest się w niej jakimś tam takim wyjątkiem, że się jest traktowany inaczej niż reszta grupy, nie? Rozumiecie tą logikę? Jakoś ja to bardzo mocno czuję, o co w tym chodzi, nie? I oczywiście nie chodzi o to, że właśnie, bo powiedziałam, że się traktuje tą osobę inaczej niż resztę i to też nie chodzi o to, że każdego traktuje się tak samo z zasady, bo wszyscy jesteśmy różni, ale że się każdego bierze pod uwagę tak samo i każdego potrzeby i uczucia właśnie i że każdy jest tak samo wartością, nie? O, no dobra, to ja już chyba powiedziałam to, co chciałam powiedzieć o tym, czym nie jest rodzicielstwo bliskości, więc podsumowując, nie jest, tak już mówiłam wcześniej, zbiorem zasad, sztywnych reguł, nie jest wychowaniem bezstresowym, nie jest rozpieszczaniem dziecka i takim fokusem na dziecko jako najważniejszą czy jedyną w ogóle ważną osobę tutaj w rodzinie. Chyba to tyle na dziś. Dzisiaj będzie trochę krócej, ale myślę, że rzeczowo. I chyba już od przyszłego odcinka jednak wystartuję z jakimś szczegółowym tematem z tych, które poruszyłam, albo w ogóle nie wiem, zrobię jakąś niespodziankę i wyskoczę z czymś zupełnie z innej beczki. A tymczasem bardzo Wam dziękuję. Zofia Kępińska, Empathy Here and Now. Cześć!